Dzień dobry Państwu. Dzisiaj nie będzie o C330, będzie o Polonezie, ale tak na zachętę tutaj Wam pokazuję, jak to wygląda. Czekam na numer trzeci. Zanim przejdziemy do pudła, jakie dostałem, zobaczcie, dzisiaj kupiłem sobie auto Świat Classic, w którym, spójrzcie, co tu się dzieje.
Tata to.
Jest tutaj opisana nasza wyprawa do Zakopanego z FSO Pomorze, której, no chyba mogę powiedzieć, że byłem współorganizatorem. Te miejscówki, które tutaj widzicie, sam zaproponowałem i wszystkich tam zaciągnąłem. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało.
Tata to ty.
Piotrka pozdrawiam, szczególnie z tego miejsca.
Mama. Olo.
Tak, a tu jesteśmy, zobaczcie, Auto Świecie Classic. Taka foteczka się trafiła.
Ja nie byłem tam. Lena też.
Byłeś, byłeś. Byłeś, byłeś, no. Widzicie? A relacje z tego zlotu zobaczycie, jeśli jeszcze nie widzieliście, zobaczycie na kanale.
Jestem.
Jest tam z 5 filmów, myślę.
Lena była tam.
Matylda była. Dobra, Władek, to teraz przechodzimy do tego pudła. Chodź, pokażemy, co tam jest.
Tata ja
Pamiętacie, na pierwszym filmie z C330 powiedziałem, że chciałbym sobie skompletować resztę tych modeli. No i dzięki temu odezwał się do mnie kolega, który no chyba zrezygnował ze zbierania na numerze, zdaje się, 50 którymś. Zobaczcie, tu są koła do Poloneza, opona D124. No, wykonanie naprawdę cudo. Tych numerów jest, zobaczcie, całe pudło. Tu na przykład mamy o felgi, cyk.
Tata jeszcze tu.
Są opony, zobaczcie, o tu jest.
Ubro.
Zobaczcie, są błotniki, ściana grodziowa.
Tata oba. No ale tu jest.
Nie, nie błotniki, co ja gadam. No jak widzicie, sporo, sporo już jest, ale to nie wszystko.
Usiądź swoim taną.
Dlatego teraz komunikat dla Państwa.
Tata mówi swoim taną usiądź.
Jeśli macie numery, przestań Władek na chwilę. Jeśli macie Państwo jakieś nieodpakowane numery powyżej 50, to dajcie proszę znać, bo będę potrzebował je skompletować teraz. Sporo tutaj tego jest. Co my tutaj mamy? O, maska, proszę bardzo. Do Poloneza, jaka ciężka. O cholera. Naprawdę. Musiałem na chwilę przerwać. Jestem z powrotem, proszę Państwa. Przeglądam sobie to, co doszło.
Nie mogę się doczekać. Zacznę jeszcze dzisiaj skręcanie. A Was proszę, jeśli macie numery powyżej 50, to dajcie proszę znać, bo muszę je zdobyć, żeby tego Poloneza skompletować. Tu już chłodnica, zobaczcie, z wiatrakiem. Tu mamy zmontowany przód, silnik, dwa koła. No, szczerze, nie mogę się napatrzeć na to. Tu zderzak piękny. A tu mam jeszcze zapasowy jeden przód. Tu mam maskę, którą widzieliście. No dobra. To zaraz startuję. A jeszcze proszę Państwa, tak dla zobrazowania. Nie wiem, czy to robiłem wcześniej. Zobaczcie, skala 1 do 18. Ten Fordzik. Jakie ma koła, a jakie tutaj są koła od Poloneza w skali 1 do 8.